Obniżkę. 115 zł 28 groszy. Tyle w tym momencie wynosi ta cena. 20 dzisiaj. Drogie panie, w tym momencie mamy dla Was jeszcze tak naprawdę trzy produkty, czyli trzy komplety. Trzy komplety, panie, taka atmosfera zimowa, mamy piękną choinkę, nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, bardzo mi się podoba i pada śnieg. Mam nadzieję, że ja tutaj nie stopnieję w trakcie programu, proszę Państwa, ale ceny topnieją, ceny topnieją. Tę prezentację dnia, czyli ten naszyjnik pozłacany 18 karatów z 1055 zł 4 groszy oferujemy Państwu dzisiaj 197 zł. Mówienie tego produktu otrzymują tę niespodziankę. Oprócz tego dodatkowo jeszcze, proszę Państwa, kolejna obniżka z 1055 zł 4 groszy na 131 zł 88 groszy. W tym momencie zmieniliśmy tą cenę tej ofercie, zobaczyć, czy to Państwu się podoba, bo przede wszystkim nietypowy dodatek w postaci kociego oka. Ja może pokażę również, warto zwrócić uwagę na dekolcie. Pani Marto, pokażmy to z daleka, bo ja chciałabym Państwu tutaj również chciałabym pokazać, że to jest taki wzór, który zwraca uwagę, prawda? On z daleka bardzo ładnie, bardzo ładnie się prezentuje. Przyciąga uwagę i to jest taki dosyć wyrazisty model, czyli to nie jest taki delikatny model zawieszki. Dlatego to pokazuję, żebyście panie również miały tutaj mniej więcej wyobrażenie, jak on będzie się prezentował na dekolcie. Do prezentacji tego naszyjnika z perłami, ale to do tego jeszcze dojdziemy. Do tego obniżka. Dziękujemy, Mikołaju, dziękujemy. 105 zł 86 groszy. Moi drodzy, na pewno przypadnie do gustu paniom, które lubią wyraziste dodatki. Zwróćcie uwagę, drodzy Państwo, jak ten pierścionek nawet z daleka, prawda, się rzuca w oczy. Jest to taki charakterystyczny model i również raczej taki masywny, to nie jest delikatny pierścionek. Naszyjnik również, może też go pokażę. Bardzo elegancki naszyjnik pozłacany 18-karatowym żółtym złotem. Ciekawy element w postaci właśnie, jeden z najmodniejszych tak naprawdę elementów, jeżeli chodzi o biżuterię w tym sezonie, właśnie ta siateczka wypełniona w środku kryształkami. Dzisiaj, drodzy Państwo, z 622 zł 72 groszy w tej chwili, proszę Państwa, 116 zł 76 groszy. Coś jeszcze możemy z tą ceną dla Państwa zrobić. 77 zł 84 grosze. Z 475 zł 12 groszy na 89 zł 9 groszy. W tej chwili i jeszcze jedna obniżka. Proszę Państwa, idzie w dół. 96 zł 26 groszy. Tyle w tym momencie Państwu oferujemy. To jeszcze nie wszystko.
Jeszcze mniej. Jeszcze mniej. 64 zł 17 groszy. Proszę Państwa, 64 zł 17 groszy za bransoletkę modeli biżuterii. Zawsze mam tutaj taki boks, w którym się kryją w naszym programie. Oczywiście trafiają do naszych widzów, którzy zamawiają te oferty. Z 360 zł 40 groszy. W tej chwili cena 67 zł 58 groszy. To jeszcze nie wszystko. Ja myślę, że możemy z tą ceną coś jeszcze tutaj dla Was zrobić.